O, ważny temat, czy bujać ciężarem, jak pracujemy, tak, czy ćwiczyć sobie
Ja muszę tak zrobić to. Tak, jest okej?
hop,
Dobra.
hop, powoleńku, czy można sobie pozwolić, tak?
Tak, tak,
Tak.
Która forma jest prawidłowa? Obie formy są prawidłowe, zależy od kontekstu, w jakim pracujemy.
No właśnie tak.
Wyjść należy z głównej zasady, jeśli rozmawiamy o budowaniu masy mięśniowej i odstawiamy inne rzeczy na bok, o innych rzeczach powiem później.
Tylko żeby się nie wyginać
Odstawiając inne rzeczy na bok,
biodra.
dla mięśni, dla ich wzrostu liczy się czas, w jakim mięsień pozostaje pod obciążeniem, pod napięciem.
Biodra takie żeby pośladki, a nie żeby trening.
Tak? To jest dla nas ważne. Więc jeśli pracujemy sobie powoli,
No czekaj, bo sobie muszę przygotować.
to mięsień jest tutaj cały czas napinany, ale jak pracujemy szybko, ten mięsień też będzie miał swój czas napięcia.
Dobra, a to nie skręć to?
Jaka jest różnica? I to zostało zbadane. Tu owszem, w ciągu jednego powtórzenia mięsień jest w trakcie jednego powtórzenia, w jednym sposobie mięsień jest mniej czasu pod napięciem, aczkolwiek jesteśmy w stanie wykonać znacznie więcej powtórzeń w ten sposób i sumaryczny czas, w jakim mięsień zostaje pod obciążeniem, jest większy.
Tak. Tak. Próba.
Tak, dlatego lepiej siada, że tak powiem, na łapę czy w dowolnym innym ćwiczeniu. Generalnie chodzi o to, że nie jest to nic nowego, są to powtórzenia wymuszone, oszukane i to normalnie funkcjonuje w kulturystyce już od dawna, więc gadanie, że to jest kiepska forma albo że plecy cierpią, plecy nie cierpią, bo plecy pracują sobie normalnie, bo to jest normalny zakres ruchu. W martwym ciągu dźwigamy znacznie więcej, przy skłonach dźwigamy znacznie więcej ciężaru i nikt się tym nie przejmuje. To takie gadanie po prostu z dupy, byleby tylko coś powiedzieć i się przyczepić do kogoś, nie mając pojęcia o tym, co do czego służy. I teraz, co jest ważne. Drugi sposób pracy, tutaj gdzie się zabujamy, absolutnie nie dla początkujących, właśnie dlatego, że tam często koordynacja jest kiepska, bo ktoś siedzi cały czas na przykład na krześle w biurze i tak dalej, pracuje, więc jak najbardziej spokojnie do góry opuszczamy mały ciężar, nie za duży, żeby nie narobić sobie bigosu. Jak już jesteśmy lepsi, możemy zacząć sobie bujać, nic nam to nie szkodzi, aczkolwiek nie twierdzę, że należy ćwiczyć tylko i wyłącznie w ten sposób. To jest po to, jeśli chcemy zapracować wybitnie wytrzymałościowo i po prostu zrobić jak największą liczbę powtórzeń. Komentarze Nexus, Lexus i tam drugi jego włazidł, że tak się nie powinno pracować, zła forma i tak dalej.
Są do niczego, co też było tam w komentarzach pokazane z Dawidem na tamtym treningu łącznie zrobiliśmy ponad 200 powtórzeń. Pokażcie mi osobę, która zrobi 200 powtórzeń w ten sposób. Nie da się. Znaczy, może i się da. Może jest taka osoba, tak? Ale chodzi o maksymalne zwiększenie objętości treningowej i pierwsze nasze powtórzenia, tam była nagrana jedna z ostatnich naszych serii. Pierwsze serie były jak najbardziej spokojnie i poprawnie, w cudzysłowie poprawnie, bo była porządna forma. Później tylko byle więcej, byle więcej. Zadaniem było zrobienie jak największej liczby powtórzeń bez względu na wszystko, tak? Czyli można było sobie zarzucić nogami, bujać po to, żeby maksymalnie zwiększyć czas, jaki mięsień zostaje pod napięciem. Oczywiście taki trening dla wzrostu mięśniowego jest bardzo fajny, ponieważ dużo krwi jest wtłaczane, jest mocna, mocna pompa, zresztą kulturyści też polecają, fachowcy, zawodowcy, którzy osiągnęli szczyty tego sportu, że po prostu po normalnym treningu, na przykład klatki piersiowej, później bierzemy sobie sam gryf, czy sam gryf tam z piątkami i lecimy do oporu 50, 80, 100 powtórzeń. Też to funkcjonuje wśród zawodowców po to, żeby maksymalnie dopompować mięsień, żeby wtłoczyć tam jak najwięcej krwi, żeby ten mięsień rósł. Taki trening jest bardzo wymagający, nie można go robić bardzo często. Jest to po prostu jedna z metod treningowych, którą z głową należy używać w swoim treningu. Także bujanie nie dla początkujących, dla zaawansowanych jako dodatek do budowania masy, owszem, się przydaje, ale przede wszystkim wytrzymałość mięśniowa. Tamten trening był pod sporty walki, także ilość, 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 ilość dla wytrzymałości i dla wydłużenia długości pracy. To tyle. Pamiętajcie, nie ma złych ćwiczeń, są tylko źle używane. Rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.